Teraz w euro minus pięćdziesiąt procent na wszystkie usługi, transport, wniesienie, montaż i wiele innych oraz setki produktów w promocji. Lodówka Samsung pięćset pięćdziesiąt złotych taniej. Weekend usług tylko do poniedziałku w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
To nowe ptasie mleczko. Lekkie waniliowe pianki w mocno gorzkiej osiemdziesięcioprocentowej czekoladzie. Sięgasz, próbujesz? Tak, ma intensywnie przyjemny smak. Wedel, czas na przyjemność. A chłopiec i zebra na chmurce, bo taka lekka ta pianka.
Iza, pracujesz w recepcji przychodni, stykasz się z różnymi wirusami i nie chorujesz. A mnie tylko przewieje i od razu infekcja. Jak ty to robisz?
Stosuję witaminę C.
Witaminę C?
Tak, ale lek.
Ascorvita to lek, który zawiera aż tysiąc miligramów witaminy C. Bierz przy pierwszych objawach przeziębienia i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ascorvita. Dostępna tylko w aptece.
Świeżoznawcy Biedronki mają dobrą rękę do tego, co świeże. Dlatego dziś polecają świeże, pełne słońca banany. Naturalne źródło potasu. Tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Więcej świeżości w codzienności. Biedronka.
Kiedyś czekolady Wedla wyglądały tak, a teraz wyglądają tak i są niezmiennie pyszne. Wedel. Nowe opakowania. Ta sama czekoladowa przyjemność.
Moje włosy miesiąc temu wypadały, teraz są silne i zdrowe. Lśniące i gęste.
Mega mocne. Widzicie?
Dba o nie z Biotifem Max.
To sprawdzony lek w dobrej cenie.
I ma maksymalną dawkę biotyny.
Biotifem Max to lek, który wzmacnia włosy oraz hamuje ich wypadanie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Działa też na skórę i paznokcie.
Biotifem Max. Maksymalnie zdrowe włosy.
Co pana do nas sprowadza? Panda. Panda?
Panda mi się utopiła.
A, selfie w wannie.
Panda jakiś nowy smartfon.
Smartfon, tablet, laptop. Na wszystkim będzie pan dobrze wyglądał.
No ba.
Taniej o V A T w Neonet. Smart T V L G ponad czterysta złotych taniej, a Xiaomi Redmi Note dziewięć za niecałe sześćset pięćdziesiąt złotych.
Panda zachwycona. I ja też.
Neonet. Teraz taniej o V A T.
Masz plan. Wykonasz go sam. Trzy tysiące dostajesz, a trzy trzysta oddajesz.
Provident. Wierzymy w Twój plan. R R S O dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt trzy procent. Całkowita kwota do zapłaty trzy tysiące trzysta złotych.
Posikałam się ze śmiechu. Dosłownie.
Tena Lady Slim. Osiem razy bardziej suche niż zwykłe podpaski. Zapewniają uczucie suchości, chronią jak Tena.
Zapowiada się wspaniała impreza.
Będzie weselicho.
Za przyszłość. Szczęście jest ulotne.
Nie chcę się znać. Teraz możesz się wyprowadzić.
Nie będzie żadnego ślubu. Rozstaliśmy się z Patrykiem.
Nigdy nie będę chodzić.
Nie mam żadnego romansu z twoją matką.
I grasz z ogniem.
No, dzieje się.
Barwy Szczęścia. Nowe odcinki od szóstego września o dwudziestej dziesięć w Dwójce.
Mam wrażenie, że od kilku dni ktoś za mną chodzi.
Majka.
Może masz jakieś nowe wiadomości o Mateuszu?
Chcę się rozwieść.
Nie wiem, czy mógłbym być bardziej szczęśliwy.
Znaleziono ciało mężczyzny w porcie.
Pomóż mi to, proszę.
Nowy sezon M jak Miłość już od szóstego września w każdy poniedziałek i wtorek o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w Dwójce.